Przewodnicy z Etny strajkują z powodu nowych środków ogłoszonych przez władze w odpowiedzi na ostatnią erupcję Etny. Ograniczono wielkość grup, wycieczki są dozwolone tylko przed zmrokiem, a wokół lawy utworzono strefę zamkniętą o szerokości dwustu metrów. Wywołało to protesty profesjonalnych przewodników wulkanologicznych. Kilkudziesięciu z nich po raz pierwszy od dziesięcioleci wstrzymało świadczenie usług.
Guide vulcanologiche siciliane stanno avviando questa manifestazione pacifica affinché si possa ragionare su delle norme e su delle regole che possono essere realmente di tutela della sicurezza e contemperando anche la fruizione corretta, regolamentata dell'escursionismo in occasione di fenomeni di questo tipo.
Krajowy Instytut Geofizyki i Wulkanologii potwierdził w tym tygodniu, że erupcja Etny trwa. Dodał jednak, że ostatnie doniesienia wskazują, iż fronty lawy ochładzają się i nie posuwają się dalej. Sycylijski wulkan jest popularnym celem turystycznym, odwiedzanym przez półtora miliona osób rocznie, z których wiele wspina się prawie na sam szczyt.